O! Mordeczki, właśnie. Patrzcie, zatrzymał się. Wie, że nagrywam. Kciuk w górę. Czekajcie, laską pomacham. O. Mordy. <coughs> Dawno nie było ze mną. Kurna. Sznurek <coughs> mi się zwinął od laski. Dawno nie było ze mną żadnego spaceru. Pomyślałem sobie, że się przejdziemy kawałek, bo idę na pocztę opłacić <coughs> ten rachunki za podatek mieszkaniowy. Mordeczki, pamiętajcie, wspierajcie moją zrzutkę, w was jest siła. Zobaczymy, jeżeli mi się nie udało tego przez rok wypromować, to wy wypromujecie. Co ja chciałem powiedzieć? <clears throat> No mordeczki, bądźmy dobrej myśli. Niestety rodzice mi nie pomogą, bo są niewidomi, ale <clears throat> mam osoby widzące. Jak będzie trzeba coś załatwić, coś gdzieś napisać, to myślę, że mi pomogą z Fundacji Szansa dla Niewidomych. Jeżeli by chciał ktoś zweryfikować moją osobę, czy taki ktoś istnieje, miał wątpliwości, może tam się zapytać w oddziale Szansy dla Niewidomych w Olsztynie. No co ja, mordeczki, myślę dalej nad tym swoim studiem, dlatego między innymi myślałem też o Łysym, poważnym youtuberze. Myślałem, że on mi jakoś tam pomoże, ale się nie odzywa. Ja za swoje pieniądze na razie kupuję sprzęt, kupiłem kamerę, <clears throat> kupiłem GoPro, kupiłem mikroporty. Od ojca dostałem, bo miałem sobie laptopa kupić, ale laptopa dostałem od widza, którego pozdrawiamy, do montażu filmów. Od ojca dostałem parę złotych, to se kupiłem dysk, powerbanka, no to takie tam sprzęty typowo no, do nagrywania. Do tej dużej kamery też dokupowałem właśnie mikroporty, dodatkowe akumulatory, ładowarkę. Co ta duża kamera to jest Full HD, <clears throat> ale mi nie jest lepsza jakość potrzebna. Zresztą ja nie jestem w stanie obrobić nic w 4K. To myślę, że Full HD mi wystarczy, bo ja tylko się dźwiękiem posługuję. Czekajcie, samochodzik jedzie, przepuścimy go. Co jeszcze mam? Statywy, jakieś tam pierdoły. Przez rok kupowałem sprzęt, odkładałem z własnych pieniędzy. Niestety nigdzie tam nie jeździłem za dużo, byłem tylko w Krakowie, w Łodzi za własne pieniądze, ale mieszkam z rodzicami, to też jest inaczej. Mogę sobie odłożyć i kupować sprzęt. No mordeczki, jeżeli się to uda, nie wiem, powiedzmy tam do maja, to kiedy byśmy ruszyli, no nie wiem, bo to trochę załatwiania jest.
<coughs> Zobaczymy, bo najpierw bym chciał, zanim pobiorę pieniądze ze zrzutki, to bym chciał te swoje mini studio zrobić i tak dalej. Będę musiał kogoś wziąć w podróż dookoła świata, bo do tego jest niestety potrzebny przewodnik. Bo samemu widzieliście, jak na przykład po Olsztynie tam gdzieś chodziłem, jak błądziłem po Łodzi, jak sobie tam sam radziłem, ale to nie na tym rzecz polega. Dlatego jest taka też duża suma potrzebna, żeby przewodnik miał wycieczkę za darmo. A co dalej? Czekajcie, to skrzyżowanie się zbliżam. A co dalej będzie z kanałem w ogóle? Jeżeli się uda. No jeżeli mordeczki się uda rozwinąć kanał i tak dalej, to myślę, że coś będę dłubał w tym YouTubie. A wy, jeżeli macie możliwości, to powiedzcie tam znajomym o moim kanale. Niech zasubskrybują, zostawią dzwoneczek, łapkę, żeby po prostu też kanał do jak największej ilości ludzi dotarł. Dobrze, mordeczki. W rękę mi troszeczkę zimno. No zobaczcie, troszeczkę jakby tak taki drobny śnieżyk leżał na tym. Także zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz i mordeczki do usłyszenia, do zobaczenia. Taki króciutki vlog. Cześć mordy, trzymajcie się.